Cześć i dzień dobry wszystkim. Dzisiaj przedstawię Wam kilka fajnych i naturalnych produktów, które znajdziecie w Rossmannie i są do 20 zł, także jedziemy. Witam Was ponownie na moim naturalnym kanale i postanowiłam, że troszkę Wam poopowiadam o produktach, które możemy znaleźć w Rossmannie, które są niedrogie i które mają dobre składy. Natchnęły mnie do tego przede wszystkim Wasze prośby, ale także to, że sama od czasu do czasu sięgam po takie produkty, więc w tym odcinku znajdziecie produkty, które ja osobiście używałam i które fajnie mi się sprawdziły, uważam, że są bardzo dobre, ale także wyszukałam kilka produktów, które mają bardzo dobry skład i uważam, że jest je sens kupować i są naprawdę ciekawe. Pierwszy produkt, który chcę Wam polecić, to jest puder enzymatyczny od takiej nowej marki, wydaje mi się, że jest nowa, Faceboom, i ona miała premierę chyba może jakoś w kwietniu. No i słuchajcie, to jest taki puder w formie proszku, który zawiera w sobie enzymy, o ile się nie mylę, z ananasa i papai, czyli takie bardzo często spotykane enzymy. I ten puder służy do oczyszczania twarzy. Ma bardzo prosty i naturalny skład, w którym jest naprawdę kilka składników i znajdziemy m.in. właśnie te enzymy. Produkt zauważyłem, że jest bardzo często w promocji. Ja go zakupiłam za około 16 zł, ale standardowo jest za około 20 zł, więc naprawdę nie jest to aż tak drogo. No i do czego możemy używać taki produkt? Przede wszystkim jako po prostu peeling enzymatyczny. Dużym plusem jest to, że on jest w formie sproszkowanej, tak więc te enzymy aktywują się, kiedy właśnie rozrabiamy ten produkt z wodą, dzięki czemu to działanie mamy lepsze. Jak działa ten produkt? Bardzo, bardzo delikatnie. Ja rozrabiam go właśnie z wodą i robię to w ten sposób, jakbym myła twarz, ale robię to kilka minut, czyli po prostu masuję ten puder, dodaję troszkę wody, jeżeli gdzieś mi zasycha, masuję, masuję i później zmywam wodą. Skóra po użyciu jest taka bardzo fajnie oczyszczona, naprawdę czuć takie fajne wrażenie. No i jeżeli chodzi o działanie enzymów, to one są i są bardzo delikatne, więc polecam ten produkt dla osób, które mają cerę naczynkowe, cerę wrażliwe. Naprawdę on się sprawdzi i daje właśnie taki delikatny i lekki efekt peelingowania, więc jak najbardziej na tak. Kolejnym produktem, słuchajcie, jest pianka micelarna. Jest to coś ciekawego, ponieważ nie jest to płyn micelarny, ale bardziej możemy o tym pomyśleć jako o płynie micelarnym właśnie w formie pianki. Możemy albo tym zmywać na przykład okolice oczu, albo po prostu może to nam posłużyć do porannego zmywania twarzy. Niekoniecznie jestem przekonana co do demakijażu, chyba że macie lekki demakijaż, ale właśnie do takiego porannego mycia, czy właśnie pomocy w zmywaniu sobie okolic oczu, albo jako wstępne zmywanie, jak najbardziej na tak. Co jest super w tym produkcie, to, że kosztuje 20 zł i to, że ma mega krótki i konkretny skład, który się składa po prostu właśnie ze środków myjących i ogromnym plusem jest to, że nie zawiera zapachów.
Co jest moim zdaniem cudowne, bo po co nam zapachy w produktach, które stosujemy na przykład do zmywania oczu, które mogą nam podrażniać, więc jak najbardziej jestem na tak. Ja tą pianeczkę bardzo lubię, ona sprawdza mi się naprawdę świetnie, jest taka solidna, gęsta i super zmywa mi skórę. Ja ją lubię właśnie używać najczęściej do porannego mycia, albo nawet jako drugi etap oczyszczania po demakijażu, więc naprawdę mega fajna sprawa. I teraz chcę Wam pokazać kolejny produkt, który wypatrzyłam w Rossmannie i który ma bardzo fajny skład. Osobiście nie mam tego produktu i go nie używałam, ale jak najbardziej możecie po niego sięgnąć. I jest to z marki AA, z tej serii Go Green i to jest nawilżająca esencja tonizująca z ogórkiem. Ta esencja kosztuje właśnie około 20 zł i uważam, że ma naprawdę całkiem fajny i dobry skład. Z powodzeniem możecie wybrać, jeżeli szukacie właśnie takiej lekko nawilżającej esencji. I jeżeli chodzi o skład, to bardzo fajne jest to, że w tym składzie znajdziemy fruktooligosacharydy, które mają właśnie właściwości nawilżające, ale mamy jeszcze do tego następny kompleks nawilżający, który jest z pochodnych glukozy. Jest to taki kompleks, który jest naprawdę bardzo znany właśnie z tego, że świetnie nawilża skórę. Ja osobiście także go bardzo lubię. Ale dodatkowo także jest wyciąg z fermentacji bakterii Lactobacillus i to także jest bardzo cenny i fajny składnik, który także ma właściwości m.in. nawilżające, ale także łagodzące, także wzmacnia naczynka krwionośne, więc naprawdę są to takie trzy, łącznie to jest więcej składników, ale są to takie trzy grupy składników, które naprawdę są bardzo fajne. I dodatkowo mamy tutaj certyfikat EcoCert, więc super. Kolejny produkt, który zauważyłam, jest to, słuchajcie, maseczka. Kosztuje ona 6 zł i jest to taka maseczka oczyszczająca, która ma mega, mega prosty skład. Tutaj nic kompletnie z jakiegoś kontrowersyjnego nie znajdziemy, bo ta maseczka bazuje po prostu na glince, oprócz tego mamy dodatek oleju konopnego oraz kokosowego, ale także olejek lawendowy, więc to jest naprawdę mega krótki skład, no bo za tą cenę tutaj też nie możemy spodziewać się więcej, ale jest to po prostu taka standardowa maseczka z glinką, którą możemy także wykonać sami w domu, jeżeli mamy glinkę, a jeżeli nie, to jest to taka maseczka w saszetce za 6 zł, więc jak najbardziej możecie sobie po nią swobodnie sięgać. Kolejna maseczka, która także kosztuje 6 zł, to jest marka Naturikke. I to jest maseczka, która ma troszeczkę bardziej bogaty skład od tej poprzedniej. I jest to maseczka taka bardziej nawilżająca i bazuje przede wszystkim na maśle shea, więc może się fajnie sprawdzić dla cer suchych, czy też normalnych. Może to być naprawdę bardzo fajne. Znajdziemy także w niej dodatek kwasu hialuronowego, kilka ekstraktów i olejów, także olej kokosowy, więc jak najbardziej za taką cenę skład jest w porządku i możecie śmiało tą maseczkę sięgać i wybierać. I ostatni produkt, który chcę Wam pokazać, jest to odżywka do włosów, ale w mgiełce. Od takiej właśnie marki, nie mam pojęcia jak wymówić tą nazwę, ale tutaj możecie zobaczyć. I to jest odżywka bez spłukiwania i jak teraz patrzę, jest w promocji za 17 złotych, a normalnie kosztuje 24, więc cena także jak najbardziej w porządku. Ja osobiście bardzo lubię właśnie takie odżywki Niespłukiwalne, które są w mgiełce, ponieważ bardzo często nie mam czasu nakładać odżywkę w takiej formie normalnej i później ją jeszcze spłukiwać, a często też takie odżywki w formie takiej, w formie konsystencji takiego kremu i odżywki, nawet jak są niespłukiwalne, to często po prostu obciążają moje włosy, więc ja uwielbiam właśnie takie odżywki w sprayu i na przykład jak elektryzują mi się włosy, czy chcę troszeczkę je odżywić, wygładzić, to takie odżywki sprawdzają się super. I tą na pewno sobie zakupię i wybiorę, ponieważ ma bardzo dobry, naturalny skład, absolutnie nie można się tutaj do niczego przyczepić. Dodatkowo mamy tutaj certyfikat Kosmos, więc także to poświadcza właśnie o naturalności tego produktu. W składzie mamy przede wszystkim aloes, ale także znajdziemy proteiny pszenicy, więc wszystko to, co potrzeba. Myślę, że bardzo jest to fajny i ciekawy produkt. Ok, więc to są wszystkie produkty, o których chciałam Wam wspomnieć. Nie chcę, żeby te filmiki były mega długie, więc tak na szybciutko i pokrótce Wam wspominam o tych produktach. Dajcie mi znać koniecznie, czy chcielibyście kolejne części, czy właśnie takie filmy w ogóle z kategoriami. Bardzo Was proszę, żebyście właśnie dali mi znać, jak się na to zapatrujecie. No i co? Mam nadzieję, że skorzystacie z moich poleceń i widzimy się już w następnym filmie, także dziękuję bardzo Wam za oglądanie i buziaki.